Radomir Wit, T V N dwadzieścia cztery. Panie marszałku, swego czasu premier Morawiecki bardzo chciał się z panem spotkać i pan y, mówił o tym, że spotkanie owszem, ale dopiero gdy już formalnie ten jego gabinet powstanie.
O.
Na jakim etapie są państwa kontakty? Czy może jakoś formalnie się już zwrócił z prośbą o to spotkanie?
Przepraszam, że w czasie pana pytania sięgałem do telefonu, ale chciałem być precyzyjny, ponieważ te dochodzące ze mn-, do mnie zewsząd, acz nie bezpośrednio, gorące pragnienia pana premiera Morawieckiego, ale takie nieśmiałe, trochę skrywane, że chciałby się spotkać, ale jednak bezpośrednio nie zadzwoni, napisze pismo, odezwie się do klubu, minie w przejściu w sejmowym korytarzu i powie tylko dzień dobry, ale nic więcej. W, doprowadziły do tego, że w mojej głowie od wielu godzin kołacze się znany utwór Zbigniewa Wodeckiego Opowiadaj mi tak. To bardzo adekwatny tekst. Opowiadaj, nikt nie opowiada tak jak ty. Choć bajeczki te na pamięć znam, jakże wszystko to cudownie brzmi. Siądź naprzeciw, niech tam sobie leci, płynie czas. Chcę usłyszeć wszystko jeszcze raz. A mówiąc zupełnie poważnie, wie pan, no są jakieś granice, również w polityce, w, no, powagi i braku powagi. Jeżeli ktoś wie, że nie sformuje rządu, to po co ludziom głowę zawraca, wołając ich na ministrów na czternaście dni, jeżeli tyle zechce wykorzystać? Po co opowiada właśnie Polkom i Polakom, że to jest polski rząd? Co on zrobi przez czternaście dni poza wzięciem odpraw, kiedy będzie tym rządem za czternaście dni przestawał być? Jeżeli traktujemy się poważnie, to ja już nie wiem, co zrobić. Nie mam po prostu pomysłu, mimo że mam czterdzieści siedem lat, pięć lat studiowałem psychologię i niejakie doświadczenie w relacjach interpersonalnych mam. Nie wiem jeszcze, jak dać kosza premierowi Morawieckiemu, żeby nie, do niego dotarło, że nikt nie chce z nim tego rządu robić, że nic z tego nie będzie, że czarna polewka, że niestety to zostało odrzucone. W, ale on uparcie dalej przychodzi z kwiatami, dalej przychodzi w konkury i dalej sam siebie przekonuje, że z tego związku coś będzie. Nie będzie, panie premierze. Niech pan, błagam, zakończy tę farsę i jak najszybciej pozwoli sformować w Polsce rząd, który zajmie się realnym rozwiązywaniem spraw w oparciu o realną sejmową większość i skończy tę mimikrę. Powtórzę raz jeszcze. Jeżeli pan Morawiecki wyklaruje swój status i będę wiedział, kim jest, bo na razie jest zdymisjonowanym premierem, który czasowo pełni obowiązki, jeszcze parę dni będzie je pełnił. Jeżeli prezydent powoła go na premiera, zaproszę go na spotkanie i porozmawiam z nim o dacie expose. Uważam, że nie ma na co czekać i że to expose powinno być wygłoszone szybko. Pan premier Morawiecki, jeżeli nim zostanie, miał dużo czasu na refleksję w tym względzie. Rozumiem, że expose ma już napisane i nie ma co czekać do czternastego dnia na dwie godziny przed północą, żeby powiedzieć, że się jest gotowym, jak się miało miesiąc w, na to, żeby się do tego kroku, o którym się marzyło, przygotować. Będę do tego gorąco premiera namawiał, żebyśmy szybko to kończyli, w, szli pod głosowanie, moment prawdy, jest większość, nie ma większości, jeżeli nie ma, zaczynamy drugi krok, jedziemy dalej, nie ma na co czekać.